No ludzie myślę, że kojarzą Filipiny z rajskimi plażami, z pięknymi widokami, a my poznaliśmy te Filipiny tak naprawdę od tej, można powiedzieć, prawdziwej strony, żyjąc z lokalesami, tak jak oni żyją, pracują za $1,5 za godzinę, po prostu tak, domki to są zbite po prostu blachy do parę blach, żeby mieć po prostu schronienie tylko przed deszczem.
Chyba te prawdziwe, nie? I po 18 godzin
Więc my poznaliśmy te Filipiny tak naprawdę od środka, będąc też w wysokich górach, tak naprawdę myślę, że mało kto może się spodziewać, że tam są góry ponad 3000 metrów. Mieszkaliśmy też na takim wielkim placie wulkanicznym, gdzie cała tak naprawdę gospodarka rolna Filipin jest na wulkanie, no bo na dole przy morzu jest za ciepło, więc poznaliśmy tak naprawdę te prawdziwe Filipiny, mi się wydaje.
nieturystyczne.
Tak.
I też mieliśmy okazję, takie prawdziwe slumsy, ale ojej, masakra, nie?
No. To zmienia jakby twoje życie diametralnie, że nie potrzebujesz, cały wyścig, cała ta przygoda, że nie potrzebujesz pieniędzy, żeby się dobrze bawić, że szczęście i fajna zabawa jest za płotem, tylko wystarczy przejść za ten płot, a nie siedzieć i pieniądze nie są potrzebne pieniądze nie są tym potrzebne.
I też, ale z drugiej strony też jakby doceniliśmy, przynajmniej ja doceniłem to, co mam, tak? To, że jest pościel, to, że jest ciepła woda w prysznicu,
No.
no.
Jeszcze tak
Ludzie czasami nie doceniają takich prostych rzeczy, a niektórzy żyją w naprawdę...
To, co mają, tak. Więc każdemu mi się wydaje, że przydałaby się taka.
O tym się wie, o tym się wie, o tym się mówi, ale jak ktoś to zobaczy, jak ktoś tego doświadczy, to się inaczej od razu patrzy.
Tak.